Witam wszystkich na kanale GULI 86. Z tej strony Grzegorz. Chciałem wam pokazać filmik z Bieszczad, bo byłem jakiś czas temu na weekendzie motocyklami z kumplami w Bieszczadach i nagrałem taki mały filmik, jak szybowiec startuje, więc fajna sprawa to zobaczyć na żywo. Może ktoś kiedyś pojedzie zobaczyć sobie. Pozdrawiam się, pozdrawiam i do zobaczyska w temacie standardowym, czyli z traktorami. A to taka odskocznia ma. Pozdrawiam się, hej. Pięknie. Tam się zrobiło.
Moim kolanem jakbym tu biegł na to, ja bym leżał pierwszy.
Nie? Klasa. Pięknie to wygląda.
Ja nie mogę.
Zajebiście.
Szuka noszenia. Noszenia, wiesz? O, widzisz, zawrócił i teraz tutaj go wiatr do góry podnosi. Teraz bardzo niebezpieczny moment. Poleci w naszą stronę. Zobaczymy, czy go wiatr wniesie. Za chwileczkę w prawo, znaczy lewo. O, patrz, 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 jak go wiatr właśnie podnosi. O, musimy nosi.
Ale to super wygląda.
Majestatycznie.